Dzień dobry, mina godzina dwudziesta piąta, proszę Państwa, i tak jak zapowiadaliśmy chwilę temu, mamy dzisiaj specjalnego gościa, jest to EwaEkwa. Proszę Państwa, no kuć, klaszcz dłonie może, klaszcz, klaszcz, no.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja, ja od razu się tak miło zrobiło, taki strumień młodości, bo właśnie też przed chwilą Diego wyczytał, że jesteś, masz tą taką, masz przewagę nad nami, tak, no.
Cześć. Jesteś trzy razy młodsza od Pablo.
No wiesz, są młodsi, no tak, no
Są młodsi.
Jeszcze młodszy.
jeszcze ja, tak, moja córka ma siedem lat.
To jest moja kawa.
No, na przykład.
To jest twoja? Aha, dobrze. Ewa, wiesz co, powiem ci tak, zupełnie szczerze, gdzieś tam w przeciągu roku parę razy dostałem się, w, czasami chcący, czasami niechcący w różne miejsca, gdzie akurat występowałaś. Bardzo mi się to podobało i postanowiłem, że fajnie byłoby ciebie zaprosić, bo mam takie wrażenie, wiem, że brałaś udział w programie telewizyjnym tam dla talentów i tak dalej, ale przy, przez ten kanał dokumentnie do mnie nie trafiła jakby to, co, nie trafiło to, co robisz. Nie w sensie, że posłuchałem i mi się nie podobało, tylko w ogóle do mnie nie trafiło, no nie? Eee, no i okazało się, że jest jakaś taka w ogóle y, rzeczywistość, której dokumentnie na przykład ja sobie nie zdaję, Diego też nie zdaje i że jest, że jest mnóstwo właśnie młodych ludzi, którzy robią muzykę, o której myśmy nie słyszeli.
Ja sobie w ogóle nie zdaję sprawy.
Pomyśleliśmy, że fajnie o tym opowiedzieć. I przede wszystkim, skąd to się w ogóle wzięło? Kiedy ty zaczęłaś robić muzykę? Opowiedz nam krótko swoją historię.
E, dobra, moja historia.
Historię swojego życia.
Tak, moja historia zaczyna się od y, chórku kościelnego, <laughs> jak miałam trzy lata.
No to brawo.
I w sumie wydaje mi się, że muszę o tym powiedzieć, dlatego że faktycznie tam y, gdzieś tak zarażono mnie muzyką, myślę. To był kościół katolicki i potem z jakiegoś...
Śpiewaliście barkę, tak?
Nie pamiętam czy barkę, ale na pewno pieśni tego typu się pojawiały. E, I potem zakochałam się w gospel, mój brat zawsze słuchał rapu, więc wychowałam się nucąc Changes Tupaka, Nasa i tak dalej. Znałam teksty, chociaż nie umiałam jeszcze mówić po angielsku. E, więc tak się to wszystko zaczęło. I potem ze środowiska gospel, tam się nauczyłam bardzo dużo. Jest to bardzo wszechstronna muzyka, świetni, świetni muzycy, którzy tam grają.
Mhm, mhm.
I z tego zaczęłam tworzyć własne utwory, pisać własne teksty.
Kurczę, to ciekawe w ogóle, jak nie, nie zdawałem sobie sprawy, że jest taka opcja odbycia takiej drogi przez y, śpiewanie w chórze kościelnym, takiej drogi, którą właściwie przebywają prawie wszyscy artyści R and B gdzieś tam w Stanach, prawie wszyscy artyści, wokaliści z Jamajki. E...
Zupełnie się tego tak naprawdę nie spodziewałam, że to jakby to było gdzieś moje marzenie. Nawet nie marzenie, tylko jak byłam już małą dziewczynką, to właśnie w taki sposób siebie widziałam, że będę na scenie.
Mhm.
To było dla mnie oczywiste.
Mhm.
To kiedy zaczęłam dorastać i zaczęły...
Ile miałaś lat wtedy, jak już się po raz pierwszy zobaczyłaś na scenie?
Cztery. Jak moja mama mnie denerwowała, to szłam do toalety i śpiewałam o niej piosenki, jak, <laughs> jak bardzo mnie wkurza.
Tak? Naprawdę? Freestyle?
Tak? O Boże.
A, a powiedz mi, a gdzie się śpiewa gospel w, w Warszawie?
Właśnie.
Czy w Polsce? Bo to nie jest wcale jakby taka częst, wiesz, jakby częsty kierunek, jak myślisz sobie właśnie o polskim kierunku muzycznym. Raczej, wiesz, wesele, disco polo i tak dalej.
Tak.
Ja sobie tak wymyśliłam i powiedziałam to mojej mamie i moja mama po prostu potraktowała to zadaniowo i zaczęła szukać miejsca.
Albo jak, no.
Jak chcę śpiewać gospel, to ona znajdzie miejsce, gdzie będę śpiewać gospel.
Znalazła. Wow.
I zaczęłam jeździć na warsztaty gospel po całej Polsce. Myślę, że nawet kilka lat temu to było większe. One były w wielu miastach Polski, przyjeżdżali instruktorzy ze Stanów, z U K, z Kanady.
Mhm. Mhm. Wow.
I no i ja byłam wtedy solistką, miałam trzynaście lat, jak to się wszystko zaczęło. I teoretycznie powinnam być w grupie dla dzieci, ale byłam solistką w grupie dla dorosłych i tak miałam kontakt właśnie z muzykami i, i z dyrygentami z całego świata.
Mhm.
I no, wiele się nauczyłam. Brian Fentress nauczył mnie bardzo wiele, który prowadził te warsztaty. I tak to jest gdzieś tam połączone, ten, ten rynek gospel, muzyka gospel z, z wszechstronnością muzyczną.
Yy, słuchasz jeszcze w ogóle gospel? gospel?
Słucham.
A, jest, a, a jak Jesus is King Kanye Westa? Słuchałaś?
Właśnie jeszcze nie, ale słyszałam mhm. chyba jeden utwór. Nie wiem. <laughs>
<laughs>
To się mówi mocne cztery na dziesięć.
Jeszcze muszę posłuchać innych.
Wiesz, w, w, chyba czekaj, rok temu, w zeszłym roku czy dwa lata temu Snoop też wydał gospelową płytę.
A to było dobre.
Taki, to było kurczę strasznie dobre. Mnie się też podobało. High five, nie? Bo Diego w ogóle nawet nie posłuchał.
Ja nawet nie, nie wiem, myślałem, myślałem, że gospel to jakiś twój kolega, nie?
Skandal.
Nie no, człowieku, ta płyta była naprawdę fenomenalna. On był takim bardziej tam mecenasem, no nie? Bo tam strzelił, nie wiem, jakieś z cztery szesnastki, nie pamiętam, ale tych ludzi, których zaprosił, to taka, kurczę, chyba śmietanka amerykańskiego gospel i tam się...
To było dobre. Zdziwił mnie, bo na początku sobie pomyślałam, no jasne, Snoop najpierw był, najpierw reggae, teraz gospel, wiadomo, ale posłuchałam tych numerów i, i były na repeacie.
No.
A u Kanye trochę inaczej.
No. O Kanye trochę inaczej, no.
Jeszcze muszę posłuchać.
No.
<laughs>
Yy, no dobra, a powiedz mi...
My posłuchaliśmy, już przebyliśmy tą drogę.
No ale ja mało na razie. Ja, mi moja żona zabrania. Przez to, co Kanye mówi w ciągu, w ciągu roku, powiedziała mi, że tak, mam bana, ja muszę słuchać w ubikacji, nie zamknięty i najlepiej jak są ukradzione pliki, żeby nic na tym nie zarobił.
Ja przesłuchałem dwa razy. A, a, bo ty masz, ty masz banana Kanye.
Więc y, oczywiście. Y, powiedz mi takie pierwsze inspiracje zupełnie świadome, że usłyszałaś kogoś, zobaczyłaś kogoś w jakimś klipie i stwierdziłaś, wow, to jest jakby coś, że... Mnie się wydaje, że wie, dużo, wielu artystów trafia na taki moment, że nagle wow, to jest dokładnie i to jest dokładnie jakby to, co chcę robić, nie? To jest, kurczę, teraz guru. Czy nie było takiego, takiej sytuacji w twoim przypadku?
Znaczy, nie wiem, czy to był jakiś jeden moment albo dokładnie jeden artysta, bo ta droga była, wiesz, tak jak mówię, zaczynała się od rapu, bo mój dziesięć lat starszy brat słuchał rapu, więc też nie mogłam przynosić byle czego do domu i słuchać.
Mhm. Mhm.
Dobra, nie będę mówić imion i nazwisk, bo jeszcze kogoś obrażę.
Nie no, dawaj, dawaj, no.
<laughs> Nie, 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 nie.
Wiesz, jak nie z Polski, żeby tu nie czekali.
My, my lubimy kontrowersje.
Tak, żeby tu nie czekali na nas jutro, znaczy dzisiaj, wiesz, to jak, jak nie z Polski, to obrażaj, nie? Wiesz.
Myślałam właśnie... Nie, dobra, okej, dalej. <laughs>
No to ciśnij, no. Ci co, Eminem, Eminem, Eminem dobrze rymuje, no.
Po prostu, po prostu, <laughs> po prostu słuchałam wtedy rapu.
Okej. Okay. Podoba mi się ten, no.
Potem zaczęłam, mój brat pokazał mi trochę inną muzykę, R and B, Destiny's Child i od tego gdzieś tam zrobiłam taką swoją drogę i Lauryn Hill na pewno to, to było coś.
Okej. Tak.
Ale powiem wam szczerze, mówiąc o Kanye Westie, jego, jego album School Dropout, wtedy jak byłam mała, ja do tej pory znam numer po numerze, co się dzieje i po prostu słuchałam go cały czas, tej płyty.
Mhm. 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 Old Kanye, Old Kanye. Wszyscy, to jest najczęściej powtarzane równoważnik zdania w, w odniesieniu do jego imienia, nie? Old Kanye, no.
Tupac, ale w ogóle słuchałam bardzo dużo muzyki, jak byłam, jak byłam dzieckiem.
Mhm.
To była taka moja zajawka.
I potem przyszło twoje doświadczenie telewizyjne. Ja wiem, że na pewno masz podpisaną N D A, więc nie możesz mówić, jak było naprawdę.
Masz? Masz?
Chyba nie mam.
Nie?
Dobra, to, to, dobra, to opowiedz nam wszystkie brudy z telewizji.
<laughs> Ale... O właśnie, jak w ogóle przeżycie z tym przemysłem y, telewizyjnym? Jak ty to wspominasz? Czy to jest fajne, czy to jest niefajne, czy trochę fajne, a trochę nie? Bo tam jest bardzo dużo bardzo miłych ludzi.
Tak, to jest telewizja i telewizja rządzi się swoimi prawami. Trzeba robić show, to się musi podobać, musi się sprzedawać i myślę, że jak się wchodzi do telewizji z tą wiedzą, to zupełnie inaczej i łatwiej przechodzi się przez tą drogę. To jest konkurs, więc to jest stres.
Mhm.
Ja miałam też osiemnaście czy tam dziewiętnaście lat, więc miałam dużo jakichś tam swoich sytuacji życiowych, świeżo byłam po nich, więc to było dużo emocji w jednym czasie, ale wspominam ten program dobrze. Po nim zaczęłam śpiewać z Marią Sadowską, śpiewać w jej chórkach, więc dla mnie na ten moment, na tamtą chwilę myślę, że wygrałam najwięcej, ile mogłam z tego programu.
Mhm. Mhm. I śpiewasz z nią do dzisiaj?
Tak.
No proszę, to pozdrawiamy Marię.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Marię Sadowską.
Ja ją często spotykam w parku.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Czyli trochę jakbyś ty też śpiewał w tych chórkach.
Trochę też, no. No, ja dobrze teraz zbijam piątki z jej, z jej, z jej facetem, no. Dobrze, to następny utwór, po którym mamy kolejną serię pytań. To jest utwór pod tytułem Over. Jakieś, co, co o nim nam powiesz?
To jest mój drugi teledysk. Reżyserką była Ilona Bekier-Ekwa, żona mojego brata.
Mhm. Okej.
<laughs> e, I pojawia się tam wiele tancerek. Jest to właśnie, jak powiedziałam, drugi mój teledysk. E, wystarczy chyba.
Dobra, słuchajcie.
Więcej usłyszymy o nim.
Dobra, to zobaczmy. To
EwaEkwa jest z nami dzisiaj w studiu. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Jaki tam jest numer tych es em esów? osiem osiem sześć dziewięć siedem jeden dziewięć siedem jeden.
dziewięć siedem jeden, dziewięć siedem jeden.
A my, człowieku, pijemy kawę i gramy. Let's go!